Tej premiery nikt się nie spodziewał. Czy Nikon właśnie wypuścił najbardziej budżetowy hybrydowy aparat na rynku? Sprawdźcie, co do powiedzenia na temat Nikona Z5 II mieliśmy w naszym podcaście.
W segmencie cenowym moim statementem jest fakt, że to jest najlepszy aparat wejściowy w tej cenie pełnoklatkowy ze wszystkich systemów, które aktualnie są na rynku, jeśli chodzi o tego typu sprzęt.
To jest bardzo mocny statement. No bo mamy jeszcze Lumixy tutaj gdzieś po drodze, które...
Tak, Lumix jest sprzętem, który jest delikatnie tańszy na ten moment, bo Lumix jest wyceniony na S5 Mark II na 6900, więc 1000 zł różnicy, chociaż uważam, że oferuje Nikon trochę więcej w porównaniu do tej S5. To jest niewielka cena i wiadomo, że się rozbije o jakieś niuanse, ale jako hybryda wydaje mi się, że Nikon Z5 Mark II w porównaniu do S5 Mark II jest zwyczajnie lepiej wypozycjonowana, tak po prostu.
To ja cię tutaj podpytam, w sensie, gdzie tu widzisz przewagi Nikona, jak już jesteśmy przy tym, nie?
Nikon ma odziedziczony autofokus, lepszy procesor, czyli automatycznie autofokus jest lepszy, wykrywanie dokładniejszy. W zasadzie porównując go do pierwszej generacji Z5, to jest prawie 70% dokładniejszy, szybszy.
To jest przepaść.
A jak wiemy, to teraz jest dosyć istotna sprawa, żeby ten autofokus nie zawodził, żeby dało się na nim polegać.
Tutaj faktycznie, tak jak mówisz, to ten autofokus daje radę, tam chyba nawet przy -3 ekspozycji, przy +3 ekspozycji, to dla niego to nie jest jakiś taki większy problem, nie? Zaobserwuj ten profil, żeby nie przegapić więcej takich newsów, a pełne odcinki znajdziesz na wszystkich aplikacjach podcastowych.